Nagrywasz?
A teraz to już muszę zacząć nagrywać. A takie coś poznajdowaliśmy.
Zobacz, o kran prysznicowy, pa, dwa, trzy.
O Jezus, ile ich tu jest?
O ja pierdolę.
O kurde, panie, z sześć dych tu leży.
O Jezusicku, patrz.
Może nie z sześć dych, ale leży sporo.
Kuchenka tu jest po, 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 po ten.
To może cały worek trzeba wziąć.
Trzeba cały worek wziąć, tylko, tylko ja nie wiem jak.
Mhm. A tu mamy jeszcze, o, jakaś taka lampeczka, trochę aluminium i mosiądzu.
Jakie to ciężkie. Dobra, to to musimy wziąć całe, a się nam nie przewraca już.
Mm. No. Dobra, niech się fajtnie, bo inaczej nie ustoi.
O, kolejny kran.
To ja pierniczę.
Kolejny kran. Patrz, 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 kolejny kran. Chciałem ostatnio kran znaleźć.
O kurde, panie.
I to nie jeden, patrz.
Ale przecież tu ze stuwa jest mosiądzów w tym wszystkim.
Stówę mamy.
Ze stuwa w metalach.
No. Ale fajnie, nie?
No.
Warto tu było zajrzeć.
To w ostatnim. W sumie, nie? Praktycznie.
Ostatni strzał tego typu, bo tak ogólnie ostatnio to był sprzętowy raczej, nie?
Mhm. Ale ostatni śmietnik tutaj na trasie.
Kra. Tak, na oko, na oko ostatni. A to są chyba farby już tylko i jakieś... O, kabel antenowy. Kabel też wezmę.
A, też dobrze.
Możesz go wziąć do torby.
Mhm. Ja teraz tu nie poradzę, bo mam... A tu się nie trzyma.
To chyba też jest mosiądz.
Prawdopodobnie tak. Żebym nie połamał tego plastikowego cuda tam w tym, bo to już jest takie... O no, panie, tu jest tego mosiądzu.
O panie, kolejny kran.
No ja pierniczę.
Kolejny kran.
Tak dobrze to jeszcze nigdy nie było.
Tak, kran.
Jeśli po... A, wylep to sama.
Co tutaj jest? Mm. To nie wiem, co to jest. Stal?
Eee, nie wiem, nie mam jak sprawdzić. Raczej tak. Wężyk.
Ha, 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 kolejny kran.
No.
Patrz, patrz, patrz na to, patrz na to.
O kurde. Ej, same wylewki. Ale...
No ale kran.
I plus, plus rurki, które możliwe, że też są mosiężne. Ale ktoś robił remont. I wszystko wyrzucił.
Ktoś sprzątał chałupę.
Gdyby wiedział, że można to wysłać za darmo hej i zarobić ze dwie stówy.
To nie wiem, co to jest to.
Stal chyba. Nie mam jak nagrywać, tylko twój zad widzę.
Wiem właśnie, przepraszam, ale nie mam też tego jak przeglądać. Tu jest jeszcze kabel antenowy chyba. Taki z końcówką, widzisz? Do przełączenia.
Mhm.
Komputerowy? Video game.
Czy video game?
No.
Ojeju.
Żyłka.
Ty panie, video game to taki ostatnio widziałem w memach rodem z P R L-u, to takie były.
Karniszowe rzeczy. Mm. Tu są już chyba stale tylko, już zostały jakieś. A, i jeszcze coś takiego. Ale to chyba też jest stalowe, bo to jest od barku.
Mhm.
Nie?
Tak.
O kurwa. No to jestem w szoku. Kiedy myśmy mieli ostatnio ty, tyle kranów w jednym miejscu?
A, już bardzo dawno nie było. Czekaj, jeszcze sprawdzę.
Jezu, ja mam...
Stal. Stal. Stal.
A tutaj poszły te, o. Takie, zbierali to pewno.
Mhm.
Samoloty, coś tego. Widzisz, o?
Mhm.
Serię, samoloty. Tu ziemia, o, patrz, książki. Same książki tu poszły, tu kolejne, pa, o. Żywoty świętych. Od cholery tego. No.
No to teraz trzeba się z tym zabrać.
Chyba że weźmiemy sobie któreś pudło z tych większych i się do niego spakujemy. Co ty na to?
Czekaj, skaż. Jeszcze patelnię na dodatek. Brudne można położyć na to je razem zwinę od razu folią.
Kurwa, szkoda, że ktoś to ubrudził.
A, a fajna. Ej, takie, takie jak mieliśmy podobne.
Utegował. Utegował to tłuszczem.
Aha. To się wylał ten tłuszcz, co nie? No, dobry.
Dobry.
Ojej, o nie, nie, nie chcę jednak. Jest za bardzo uwalona.
Patrz, jakie fajne te to były, ale ktoś to ubrudził tłuszczem.
No. No.
Trzymasz pokrywę? Nie, to wiatr trzyma pokrywę.
Nie, wiatr ją trzyma. O, jeszcze są patelnie tutaj. Au. Bierem. Bierem. Same aluminiowe. No, bierem.
Tam jest garnek chyba tylko. Garnki chyba. No i tyle chyba, wiesz?
Mhm.